Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku, yy, no co, no, yy, kontynuacja akcji sianokosów. Yy, masejek już yy, przygotowany z przetrząsaczem Krone. Wiecie w sumie nawet jaki to jest przetrząsacz, bo ja to kupowałem na odcinku. Także co, tylko siadać i jechać. No i ogólnie sorry widzowie, że wczoraj nie było live'a. Live powiem wam tak, może być dziś około piętnastej albo wcześniej. To tam sprawdzajcie czy ten. Ale myślę, że tak najoptymalniej będzie gdzieś wieczorem o osiemnastej, al-, no o osiemnastej albo dziewiętnastej. Koło dziewiętnastej. Także możecie sobie patrzeć, czy jeszcze nie ma, ale myślę, że raczej już dziś będzie. Bo wczoraj nie miałem po prostu czasu zrobić, bo nie dałem widzowie rady. Ale za to dziś będzie, bo poniedziałek, jutro wolny, w sensie wolny, no. Nie dla każdych, bo ja mam na przykład y, feria, nie wiem jak wy. A zależy kto skąd jest. Wiecie widzowie. Dobra, lecimy z przetrząsaniem. I możecie zostawić suba i łapkę w górę, bo lecimy po dwieście subskrypcji. Dobra, pyk i pyk. Dobra. O, patrzcie widzowie, w prawym... Ej. Nie wiem do czego to jest, ale nad wskaźnikiem y, jakby prędkości jest chyba ile trawy przetrząsałem. Poprzetrząsałem. Albo nie wiem. Ale dziwna.
Tak szczerze, widzowie. Ja jeszcze tego nie widziałem w farmingu. No. A następny odcinek będzie z dwudziestki dwójki. Yy, z polskiej wsi. Weźcie, widzowie, napiszcie w komentarzu, yy, czy chcielibyście na przykład, żebym teraz zrobił trzy odcinki z dwudziestki dwójki, a z dwudziestki piątki na przykład tam jeden odcinek i, i no tak jeden raz, albo żebym z dwudziestki piątki robił dwa odcinki i jakby, jakbym, no jakby, żebym wrz-, na przykład wrzucił dzisiaj z dwudziestki piątki, jutro z dwudziestki piątki, a pojutrze z dwudziestki dwójki i po pojutrze z dwudziestki dwójki. Albo coś takiego, nie wiem, możecie mi, y, napisać w komentarzu, jak, jak wy byście, jak wy byście to widzieli. No bo ja to tak szczerze nie wiem. Powiem wam, że dwudziestka piątka się mi fajnie nagrywa i dwudziestka dwójka. No ale wiecie, w tej dwudziestce dwójce to jest taki fajny klimacik z tymi Ursusami. No i te wszystkie polskie tam rzeczy. A tu jest taki fajny klimacik, bo są nowe tekstury i wszystko takie nowe, nie? Także wiecie. No chyba, że zostać przy tym, że raz ten, raz ten film, tylko że no wiecie, yy, jakby ciężko jest, wiecie, bo jak chcę nagrać filmy na zapas, to ja bym wolał sobie nagrać, że te kilka filmów z jednego farminga, a później dopiero na drugi. A ja sobie y, układam te filmy, no i muszę robić jakby schematem, bo później to mi się nie ułoży i będę złe filmy wrzucał. <clears throat> No i właśnie to jest to, że nie wiem, co zrobić. No. Dobra, tu już będzie pole skończone. Minut do odcinka mamy pięć, czyli się wyrobimy ze zgrabianiem. Także jest dobrze.
Ale nie, czekajcie widzowie. Patrzcie, jak to wygląda. Oho. Na tym zbliżeniu. I patrzcie, ja jestem tu, a to tak ładnie wygląda. No, yy, dobra. Wyłączamy i lecimy na gospę. W następnym odcinku z tego będzie trzeba tutaj poprasować. Dobra. Hmm. Nie wiem, zastanawiam się teraz, czy wam nagrać już na jutro drugi odcinek z tej serii. Albo nie, już nie, ten, ten jeden odcinek, bo resztę rzeczy będziemy robić na live'ie. To lepiej zostawić. Ogólnie widzowie, kto, kogo nie będzie na live'ie, no to ten straci, bo na live'ie ja planuję, no chyba że sobie oglądnie live'a tak po prostu, ale na live'ie ja planuję mm, na pewno zrobić siano kosy na polskiej wsi. No, tam będzie trzeba ogarnąć te sianokosy. Nie wiem, tutaj to zrobić jakieś te wszystkie rzeczy, żeby zarobić trochę. No nie no, trochę będzie, będzie, będzie co robić na live'ie. Powiem wam, widzowie. O, i tu ten. I tu drugi. Nie no, zarąbiście to wygląda, widzowie. Dobra, lecimy. Patrzcie, o, teraz. I lecimy. O, i na tych kółkach się z tyłu można oprzeć i lecieć.
Pyk i pyk. I na kółka się oprzedzi. I lecimy. Dobra. Mm. Lecimy. Tu się nie ma co pier-, tu trzeba zapierwiać się, widzowie. Rozkładamy. Dobra. I, i lecimy. Powiem wam, że ładnie to robi. Dookoła się zrobi i resztę, i resztę będziemy z tym lecieć. No, tak z dwa razy. Ale fajną ma szerokość ta y, zgrabiarka. <clears throat> No, będzie trzeba na drugi raz zrobić. Albo nawet na trzy razy dookoła. To będzie gruby pokos. Dobra. Lecimy. Ale fajn, fajn, patrzcie widzowie, fajna jest tekstura. Dopracowali to, że jakby tego zrzucania na ten wałek, na ten pokos. To ładnie jest y, zrobione. No i piętnaście tak, piętnaście tak sobie leci na godzinę i, i tak można robić. Lecicie se, nic was nie obchodzi. No. Dobra, teraz trochę w lewitę. O, dobra.
No, jakoś, dobra. Jakoś jedzie. Powiem wam, widzowie, tak. Myślę sobie właśnie teraz, żeby wam nagrać jakiegoś vloga albo coś takiego. Ale nie wiem po pierwsze co, a po drugie nie wiem, czy jak, jak mi się to zrobi na... A nie. W sumie nie, dobra. Raczej z tą jedną rzeczą będzie git. Nie wiem, jakbyście chcieli takiego vloga, no to możecie napisać w komentarzu. Ja, ja mam na przykład już dużo pomysłów, z czego wam nagrać, ale, ale jeszcze się z tym wstrzymam. Żeby wam mówić, bo nie, bo nie wiem, czy to wy, wypali, ale spróbuję nagrać i wtedy wam już powiem na odcinku, czy będzie vlog, czy nie. I nie zdradzę wam, z czego on może być, a nie, że będzie, tylko widzowie może być. Od razu wam to mówię. On może być, on nie musi być. No i tak sobie można lecieć. Dobra, pyk i pyk. I lecimy. Powiem wam, widzowie, że nawet fajnie się to zgrabia, ale y, tu się, widzowie, nie da grać realistycznie, bo ja ciągle patrzę na te tekstury i na to wszystko, jak to fajnie, zarąbiście sobie tutaj chodzi, nie? Działa. To jest akurat zarąbiste. Te teksturki takie i to wszystko. To mi się akurat, widzowie, podoba.
<clears throat> No. Nie wiem, widzowie, co wam już mam, co jeszcze wam tu mam mówić. Ale chyba, chyba już nic więcej. Nic wam już nie mam do powiedzenia. O, i patrzcie, jaki piękny wałek wychodzi, pokos. Nie wiem, możecie widzowie napisać, jak się u was to nazywa, ten pokos taki. U, u mnie się na to mówi wałek, ale, ale możecie napisać. Ale ja, ja będę wam mówił pokos, żeby większość zrozumiała. No i cyk. A czekajcie, ciekawe, czy tak pójdzie. Nie, ciężko mu jest. Niby coś podnosi, ale... Ale, ale, ale nie, nie, nie za bardzo. No. No i co, widzowie? Myślę, że w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Yy, ja sobie już to dokończę poza odcinkiem, albo nawet na live'ie to dokończymy. No i co, widzowie? Także w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam za uwagę. Pamiętajcie o live'ie. piętnasta może być po południu, a jak nie, to dziewiętnasta. Albo osiemnasta, ale o, na osiemnastą chyba idę do kościoła. Także dziewiętnasta gdzieś, po dziewiętnastej będzie live. Także dziękuję za uwagę i co? Nara, do następnego.